Metale szlachetne traktowane są jako jedna z najbezpieczniejszych, a jednocześnie najprostszych form inwestycji. A jak wygląda rzeczywistość? Z tej strony Aleksandra Olbryś, a razem ze mną jest Aleksander Pawlak, z którym w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jakich zachowań się wystrzegać, aby uniknąć błędów inwestycyjnych. Alek, może zacznijmy od tego, czy ty w ogóle zgadzasz się z tym stwierdzeniem, że inwestycje w metale są tymi najprostszymi.
Z mojej perspektywy inwestycje w metale są tymi najprostszymi z tego względu, że jak już kupię monetę czy sztabkę i ją schowam, to nie muszę się niczym przejmować i niczym zajmować. Nie muszę składać rocznych deklaracji, nie muszę doglądać, czy najemca już zdemolował moją nieruchomość, tylko jestem spokojny o to, że to, co zainwestowałem, to jest, jest moje, jest przy mnie.
A jeżeli chodzi o te kwestie, bo kiedyś wspomniałeś nie inwestować w złoto, a oszczędzać w złocie, jakbyś do tego się odniósł?
No to jest ten taki spór, który mówi o tym, że jeśli przyjmiemy sobie, że złoto jest pieniądzem, no to nie możemy mówić o inwestowaniu w złoto, możemy mówić o oszczędzaniu w złocie. Z tego względu, że złoto jako właśnie to aktywo, które nie generuje przepływów pieniężnych, z którym nie wiąże się ryzyko na przykład bankructwa, no bliżej temu jest do oszczędzania, nawet w takim rozumieniu, jakie, jakie znamy, jakie intuicyjnie nam przychodzi do głowy, niż do inwestowania. Natomiast nie można wykluczyć tego słowa i wręcz bardziej powszechnie przyjęło się mówienie o inwestowaniu w złocie, z tego względu, że no, złoto faktycznym pieniądzem w obecnym systemie gospodarczym nie jest. Więc w tym momencie, kiedy alokujemy część naszych środków w, w złoto, no to tak naprawdę inwestujemy, no bo złoto formalnie tym pieniądzem w tej chwili nie jest.
Bardzo często jak kogoś poznaję i ta osoba dowiaduje się, gdzie pracuje, to jednym z pierwszych pytań jest, mm, czy warto teraz inwestować, a drugim, jakie produkty kupować i dlaczego nie biżuterię. Jak byś się do tego odniósł?
No ja na pytanie, czy warto teraz kupować, zwykłem odpowiadać, że gdybym wiedział, to już bym nie pracował, więc nie ma, nie ma takich osób, które powiedzą z pełną pewnością, że teraz tu kup, sprzedaj za tydzień. Nie ma, nie ma takich osób, nie ma takich możliwości. Gdyby były, to najzwyczajniej w świecie i tak byśmy nie usłyszeli o tych osobach. Więc miejmy, miejmy na uwadze to, że wszelkie prognozy są zawsze obarczone błędem i jak to też często się mówi, analiza wsteczna zawsze skuteczna, więc nie przeżywajmy tego za bardzo, że można było dzień poczekać, żeby kupić, albo dzień poczekać, żeby sprzedać. To po pierwsze w dłuższym terminie nie ma żadnego znaczenia, a po drugie nie da się złapać wszystkich dołków i wszystkich, wszystkich górek na wykresie. Więc zdecydowanie tutaj na to pytanie odpowiedzi nie ma.
Tak naprawdę każdy, każdy moment jest dobry, jeśli to złoto w naszym portfelu jest niedoważone, czyli jeśli tego złota w naszym portfelu jest relatywnie mało lub nie ma go wcale, to najprawdopodobniej to jest zdecydowanie dobry moment, żeby nabyć chociaż jedną uncję, czy jedną sztabkę, choćby jednogramową, i potem przeanalizować, czy dalej kontynuować tę inwestycję, czy nie. Co do biżuterii, no tutaj sama, sama nazwa jakby złoto inwestycyjne, a biżuteria są inne zastosowania. Jedyne, co łączy tak naprawdę biżuterię z złotem inwestycyjnym, to jest metal, materiał, z którego są wykonane. Jeśli mówimy o takich zastosowaniach stricte inwestycyjnych, to w, w kontekście biżuterii jedynym takim elementem, który można by tak traktować, to są relatywnie ciężkie i proste przedmioty, czy jakiś taki ciężki łańcuch na przykład. E, prosty. I teraz z czego to wynika? Z tego to wynika, że wtedy koszt tej robocizny jest relatywnie tani w przeliczeniu na gram produktu. E, to są wyroby, które można spotkać w krajach arabskich i w Indiach. To są wyroby, które są spójne z tą kulturą e, i też z traktowaniem w tamtych rejonach biżuterii właśnie bardziej inwestycyjnie. Natomiast w polskich realiach, gdzie raczej preferujemy drobniejsze wyroby, bardziej misternie wykonane, no to zdecydowanie ta, ta wartość jubilerska, która niewątpliwie jest, jest bardzo istotna, zdecydowanie przewyższa te walory inwestycyjne.
No jeszcze tutaj chyba dochodzi ta kwestia próby złota, bo jednak monety sztabki najczęściej próba dziewięć dziewięć dziewięć.
Tak, znaczy jeśli chodzi o próbę złota, to ja największy problem mam z tym, że coraz większą popularnością cieszy się biżuteria próby trzysta trzydzieści trzy na przykład, gdzie mam z tym o tyle problem, że jeśli mówimy, że to jest złota biżuteria, no to fajnie, żeby chociaż ta połowa była złotem, prawda? Tak nawet z takiego czysto intuicyjnego poziomu mówiąc. Natomiast, no tak, jakby próba, próba złota jest istotna, natomiast istotne jest, ile w przeliczeniu mamy tego czystego złota. Więc to, czy mamy dziesięć gramów złota próby pięć osiem pięć, czy mamy pięć przecinek osiemdziesiąt pięć grama czystego złota, nie ma aż tak dużego znaczenia.
W jednym z naszych filmów wspomniałeś, że największym błędem jest to, żeby w ogóle nie mieć złota. Jakbyś mógł tutaj powiedzieć o roli tego metalu w portfelu inwestycyjnym.
No, to jest ten wątek, który przewija się wielokrotnie, jakby dlaczego w ogóle mamy inwestować w złoto, dlaczego, jaka jest rola złota w portfelu. No, podstawową kwestią jest to, że ze złotem nie wiąże się żadne ryzyko tak zwanej trzeciej strony, to znaczy, że nie zależymy tutaj od systemu finansowego, nie zależymy tutaj od zarządu spółki, w której akcje zainwestowaliśmy, nie zależymy tutaj od jakiegoś na przykład sądu, który będzie gwarantował księgę wieczystą w naszym mieszkaniu, tak?
Jesteśmy tutaj absolutnie niezależni i ta uncja złota, którą mamy w kieszeni, jest naszą uncją złota i to w różnych przypadkach w życiu jest, jest bardzo ważne. Kolejnym elementem jest to, że mówimy o złocie jako inwestycji długoterminowej, to prawda, natomiast jest to też niezwykle płynna inwestycja i to jest też przewaga nad wieloma aktywami, że z fizyczną sztabką złota możemy się udać do na przykład naszego oddziału w sobotę wieczorem i uzyskać gotówkę od ręki za naszą inwestycję i nie gotówkę zaniżoną, jak na przykład w mieszkaniach, tak? Spróbuj szybko sprzedać mieszkanie na tu i teraz, tak żeby mieć pieniądze za tydzień. Odpadają wszyscy klienci z kredytami i tak dalej, i tak dalej. E, więc żeby sprzedać mieszkanie za sensowne pieniądze, trzeba sobie ten miesiąc przynajmniej zarezerwować. Ze złotem tego tematu nie ma, jest bardzo płynne i właśnie na przykład w sobotę wieczorem możemy sprzedać i mieć pieniądze, jeśli są nam do czegokolwiek potrzebne. No i gdzieś na końcu jest, oczywiście tych powodów jest, jest znacznie więcej, natomiast nie, nie, nie do końca też o tym jest ten materiał. Ważnym elementem jest ta ochrona przed dodrukowanymi aktywami, czyli to, do czego przywykliśmy w ostatnich latach, czyli luzowania ilościowe, czyli gwałtowne zwiększanie podaży pieniądza w obliczu różnego rodzaju zawirowań rynkowych. No w tym momencie aktywa o limitowanej podaży, a takim niewątpliwie złoto jest, dodatkowo zyskują na wartości.
A jak odpowiednio wyważyć udział tego złota w portfelu, żeby nie przesadzić i żeby tego złota nie było za mało?
No tutaj, okej, okay, powiedzieliśmy sobie, dlaczego warto, więc mamy jakieś argumenty za tym, żeby zwiększać ten udział. No to żeby być szczerym, trzeba też podać jakieś argumenty przeciwko. No i tym podstawowym, fundamentalnym powodem to jest to, o czym rozmawialiśmy w różnicach między oszczędzaniem a inwestowaniem. Czyli to, że złoto nie generuje nam żadnych dochodów. Docelowo chcemy, żeby nasze inwestycje, a przynajmniej część z nich, generowała jakieś dochody. Czy to będą odsetki z obligacji, czy to będą dywidendy z akcji. Chcemy odnotowywać jakieś pozytywne przepływy pieniężne z naszych inwestycji. No i złoto takich nie generuje. To jest, to jest fakt. No można tutaj przytoczyć przykład chociażby Turcji, gdzie złoto można wpłacić na lokatę i uzyskać liry, w, jak w odsetki w formie lir tureckich. Natomiast no, pozbawiamy się wtedy wielu zalet złota, czyli oddajemy je komuś. Więc jeśli chcemy utrzymywać złoto jako tę inwestycję, w której nie mamy ryzyka, że nie wiem, ktoś zbankrutuje na przykład i stracimy je, no to nie możemy mówić o odsetkach, bo odsetki fundamentalnie są nagrodą za ryzyko. To jest to nagroda za ryzyko e, kapitału powierzonego komuś w jakimkolwiek celu. Więc to jest, to jest ten fundamentalny element, który, który trzeba mieć na, na uwadze i, i w zależności od tego, jakie mamy możliwości inwestowania, tak tym złotem doważać lub nie doważać nasz portfel. Rekomendacje są różne, czy to będzie pięć, czy dziesięć, czy dwadzieścia procent naszego portfela, no to już jest oczywiście indywidualna decyzja, nie bardzo nawet mam prawne możliwości sugerować, jaki jest ten optymalny poziom. Natomiast Tak jak mówimy, błędem jest nie posiadać i posiadać wszystko w złocie, a cokolwiek pomiędzy no już jest jakąś tam bardziej lub mniej rozsądną decyzją.
A jak uniknąć wpadki, jeżeli chodzi o wybór miejsca, w którym zakupimy złoto? No tutaj oczywiście możesz się odnieść do Tavexu, dlaczego jest najlepszym dealerem w Polsce.
Tak, no dlaczego jesteśmy najlepszym dealerem w Polsce? Przede wszystkim dlatego, że najprawdopodobniej jako jedyni nigdy nie oferowaliśmy i nie oferujemy żadnego rodzaju dostaw terminowych. Czyli złoto kupowane u nas jest dostępne od ręki, płacimy i wysyłamy. Są jakieś tam bardzo wyjątkowe sytuacje w stylu przedsprzedaży kolekcjonerskich walorów, natomiast co do zasady, jeśli chcecie nabyć dziesięć złotych Krugerrandów, to przychodzicie do oddziału, kładziecie w tej chwili niecałe sto tysięcy złotych na blacie albo przelewacie, w zależności od waszej decyzji i otrzymujecie te dziesięć Krugerrandów i na tym się historia kończy. Nie ma żadnych terminów oczekiwania i tak dalej, i tak dalej. To jest coś, czym się wyróżniamy i czym chcemy się dalej wyróżniać, bo uważamy, że złoto jest czymś, co powinno być dostępne tu i teraz. To nie jest samochód produkowany pod nasze zamówienie w takim kolorze i z takim wyposażeniem, tylko to jest coś no, relatywnie standardowego, tak? Nie ma, nie ma co ukrywać. To jest ten element, na którym zdecydowanie zwrócił uwagę, czyli ta dostępność od ręki. I, i podkreślać to będę wielokrotnie, bo tym często niektórzy chcą się wyróżnić, czyli tym, że jest trochę taniej, ale kiedyś. No i, i kolejnym elementem jest ta dostępność w rozumieniu fizycznym, czyli to, że mogę przyjść do oddziału, sprawdzić, mogę zamówić przez internet z odbiorem w oddziale. To są, to są takie elementy, które też zwiększają zaufanie i, i, i dostępność kruszcu.
No właśnie, bo wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zakupy u osób prywatnych, no to raczej kiedy już mamy większe doświadczenie, albo przede wszystkim jeżeli chodzi o walory kolekcjonerskie.
No tutaj dochodzi kilka elementów. Jeśli mówimy o takiej stricte numizmatyce, to to jest oddzielny segment i też są gabinety numizmatyczne, które się specjalizują w, w bardziej rzadkich walorach. Natomiast jeśli mówimy o złocie inwestycyjnym, to nie ma większych podstaw do tego, żeby rynek stał na transakcjach między osobami fizycznymi. Teraz dlaczego, dlaczego o tym mówię? Z tego względu, że osoby, żeby się połączyć, potrzebują jakiejś platformy. To będzie jakiegoś rodzaju marketplace, czy to będzie tablica ogłoszeń, nie chcę już tutaj nazw portali używać, jakaś forma internetowego ogłoszenia, tak? No, oczywiście, że jak się znamy z kimś, no to możemy tam sobie pohandlować. Natomiast co do zasady chcemy mieć dostęp do innych osób. No i te platformy po pierwsze prędzej czy później muszą zacząć pobierać prowizję jakąś, no bo chcą z tego żyć. A po drugie, jeśli zaczną brać prowizję, to będziemy chcieli, żeby autoryzowały tę drugą stronę. Czyli ja jako sprzedający chcę wiedzieć, że kupujący jest poważny i kupujący chce wiedzieć, że sprzedający jest poważny. No i wtedy na tę platformę spada tyle obowiązków, że de facto jest takim trochę gorszym dealerem złota i na dodatek bierze za to relatywnie duże pieniądze.
Więc przy tych marżach, spreadach i obrotach, jakie są notowane i przy tym, jak ważna jest płynność, czyli to, że właśnie jak chcę sprzedać dziesięć Krugerrandów, to chcę je sprzedać tu i teraz, bo tej cenie złota, a nie czekać dwa tygodnie, aż ktoś tam na platformie się odezwie, żeby kupić. No to biorąc, biorąc te elementy pod uwagę, widać po pierwsze to, że w zasadzie nigdzie na świecie nie ma dużych platform do obrotu złotem między osobami fizycznymi. Te platformy raczej są gdzieś tam mniejszym, bardziej niszowym rozwiązaniem. Oczywiście istnieją takie, natomiast no, warto mieć na uwadze, że to jest jakieś uzupełnienie rynku bardziej niż takie ścisłe budowanie fundamentów.
Dotknęliśmy już trochę tego rynku kolekcjonerskiego, rynku premium, więc tak pokrótce, z racji, że jeżeli chodzi o ten rynek, mamy specjalistę w Tavexie. Natomiast czy jest to według Ciebie dobre rozwiązanie dla każdego, czy od razu wchodząc dopiero na rynek metali szlachetnych warto się zainteresować tym rynkiem? Żeby się nie sparzyć po prostu.
Jeśli chodzi o walory, no my je nazywamy szerzej premium, czyli mówimy tutaj o, o walorach z limitowanymi nakładami, produkowanych w specjalnych technikach, nabywające z reguły z czasem jakiejś wartości właśnie numizmatycznej. Warto mieć na uwadze to, że bliżej temu często, zwłaszcza przy super premium rozwiązaniach, do inwestowania w sztukę niż do inwestowania w metale szlachetne. To jest powiązane oczywiście. Natomiast w momencie, kiedy mówimy o srebrnej monecie, która jest warta trzysta czterysta złotych, uncjowej srebrnej monecie, która jest warta trzysta czterysta złotych, no to są te inne walory, które grają. Czy tu mówimy tutaj o walorach właśnie stricte numizmatycznych, czy artystycznych. To jest przede wszystkim coś, co powinno nam się podobać, co powinno nam sprawiać satysfakcję, przyjemność i jest szansa, że faktycznie te, te walory nabiorą dodatkowej wartości. Natomiast jeśli chcemy po prostu zainwestować i zapomnieć i zajmować się naszym innym hobby, to zdecydowanie polecam podstawowe sztabki i monety. A jeśli szukamy czegoś ciekawego, jeśli chcemy zainteresować się czymś, może chcemy upamiętnić jakąś okazję, no to zdecydowanie te, te walory są, są właśnie po to stworzone. Nie po to, żeby zarobić dziesięć procent, jak złoto pójdzie do góry dziesięć procent, ale po to, żeby może przekazywać je później dalej, żeby zbudować kolekcję, która będzie cieszyła oko i sprawiała nam satysfakcję. Także tutaj tymi, tymi elementami bardziej bym się kierował.
Chciałam zapytać o to, czy istnieje idealny moment na zakup złota. Na pewno już wcześniej już wspomniałeś, wcześniej już właśnie wspomniałeś, że teraz, szczególnie jeżeli tego złota w portfelu nie mamy.
Teraz.
Natomiast no jest to zasada, chyba tak mogę stwierdzić, że kupujemy złoto, kiedy przychodzi kryzys. I teraz pytanie, czy uważasz, że jest to błąd, czy no jakby to jest naturalne działanie, ale czy na przykład właśnie w okresach względnego spokoju warto też kupować to złoto? Jak to wygląda?
No, Nie, nie jest to błąd, bo nigdy nie wiadomo, jak dany kryzys ewoluuje dalej. Natomiast zdecydowanie dużo przyjemniej wchodzi się w kryzys, będąc gotowym na ten kryzys, niż e, próbując coś zorganizować już w trakcie. Więc co do zasady, e, najlepszym czasem na inwestowanie w złoto jest e, wtedy, kiedy relatywnie mało się dzieje. A w momencie, kiedy dzieje się coś dużego, tak jak na przykład rosyjska agresja na Ukrainę, jak początek kowida, e, z reguły te momenty są nieoptymalne do inwestycji, natomiast to nie znaczy, że ci, co wtedy kupowali, popełniali błąd. Nie, oni ten błąd popełnili, jeśli, jeśli w ogóle go popełnili, popełnili go wcześniej, że nie pomyśleli o zakupie złota wcześniej. A natomiast y, warto, warto mieć to na uwadze, na te, te doświadczenia e, wcześniej i nabywać właśnie na przykład złoto w czasie, kiedy jest ono bardzo dostępne, kiedy premie w stosunku do ceny rynkowej są niskie. To jest zdecydowanie ten moment, kiedy warto się pochylić nad tym szczególnie.
Wspomniałeś teraz jeszcze o pandemii i o wojnie, więc chciałabym wrócić jeszcze na moment do tych terminowych dostaw. Czy mógłbyś opowiedzieć ze swojego doświadczenia, jak to wyglądało?
Znaczy, szczerze to nie wyglądało. Jeśli mówimy o kowidzie, to bardzo wiele osób, które składało zamówienia z dostawą terminową, nie otrzymało, znaczy otrzymało zwrot pieniędzy, tak? To też, żeby jasno wybrzmiało, otrzymywało zwrot pieniędzy e, albo otrzymywało swoje zamówienia z kilkudziesięciodniowym opóźnieniem, czyli zamawiali na przykład z terminem czterdzieści pięć dni roboczych, a dostawali po stu dwudziestu dniach roboczych na przykład. Czyli wyobraźcie sobie, że nie macie swoich ani pieniędzy, ani złota przez praktycznie pół roku, tak? No bo zawsze jakieś święta, weekendy i tak dalej. E, absolutnie przerażające. Więc e, są, jest to faktyczne ryzyko, że kiedy kupujemy czegoś, czego nie ma. No, mieliśmy to doświadczenie z innymi aspektami, tak? Na samochody ludzie też tak czekali. To nie jest tak, że to jest jakaś zła wola e, sprzedających, to jest kwestia po prostu tego, że jeśli kupujemy coś, czego nie ma, to musimy się liczyć z tym, że przyjedzie później. Po prostu. A, a złoto jest na tyle wrażliwym tematem, że raczej nie chcemy na to czekać. Chcemy to dostać tu i teraz i, i mieć je przy sobie, nie oczekując i być niezależnym od, od wszystkiego. Więc no warto, warto mieć z tyłu głowy, że takie scenariusze też się wydarzają.
I wybierać dealerów, którzy mogą złoto zapewnić nam od ręki. Aleks, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. Was oczywiście zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, lajkowania, a także komentowania i zajrzenia na nasze media społecznościowe. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!
Cześć, dzięki bardzo.